Kolejnym odcinku dzisiaj opowiem o tych welonach. Tak. Pierwsze, co musicie wiedzieć, mogą jeść suche pokarmy, mrożone i żywe. Z jednych z tych, co mamy, to są suszone. Tak, goldfish. To są takie płoteczki. Druga rzecz, to pojemność tego akwariumu mieć 100 litrów, a temperatura wody musi sięgać od 20 do 25 stopni. Te rybki żyją około 15 lat. Proszę, zobaczcie, to jest samiec, a to samica. I przed zakupem tych welonów musicie pamiętać, by kupić filtry i mieć przygotowany taki akwarium i nie mogą oczywiście mieszkać w takich kulach, jak wiecie. No i dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Mam nadzieję, że pomogłem Wam. I zostawcie łapkę w górę. I o subskrypcji. Jest tam na dole taki czerwony przycisk. Pamiętajcie, ma być szary. Dziękuję za obejrzenie.